To jest ogólnie trend, nie? To jest jakby podane, ale jakby zrobić taki trend, że na przykład Sandra tu stoi i wiesz, dziewczyna, która chce mieć normalnego chłopaka, a ja, a ja tam se skaczę i wiesz, tam nie wiem, pierdzi w mikrofon, k***a, udaje małpkę, wydaje dziwne odgłosy, to by było wtedy tak.
Kiedy na rozmowie kwalifikacyjnej zapytają Cię o Twoje oczekiwania finansowe, nigdy nie podawaj im dokładnej kwoty. Oto co masz powiedzieć zamiast tego. Jakie są Pańskie oczekiwania finansowe? Dziękuję za to pytanie, jednak zanim przejdziemy dalej, chciałbym zapytać, czy mają już Państwo zdefiniowany jakiś budżet dla tego stanowiska? E, tak. Jeśli chodzi o budżet, to myślimy o czymś pomiędzy dziewięcioma a dwunastoma tysiącami złotych brutto miesięcznie. Możliwe są również premie za osiągnięcia, aczkolwiek uzależnione są one od wyników finansowych firmy. Rozumiem. Mając na uwadze moje szerokie doświadczenie na podobnych stanowiskach, jestem przekonany, że w niedługim czasie będę w stanie wygenerować dla Państwa firmy konkretną wartość. Dlatego, obiektywnie rzecz biorąc, widziałbym siebie w górnym
Sobie nie wiem, kurwa, kto to ogląda, kurwa. Jakby mi ktoś przyszedł, kurwa, i na siłę i, i na, na siłę zdania złożone, kurwa, z gówna składał, to bym go wyprosił. Ile chcesz zarabiać? Dychę, okej. Ile chcesz zarabiać? Dychę. Za dużo, dam osiem, okej. Albo nie okej.
Moja żona miała urodziny w zeszłym roku i... <laughs> Nie wiem, dlaczego to jest śmieszne, kurwa. Zaprosiła mnie, do, zaprosiła mnie na urodziny. W sensie, bo zrobiła damskie urodziny, nie? Ale też mnie zaprosiła. Mówi, robię damskie urodziny, ale też jesteś zaproszony. Ja mówię, dziękuję, że mogę zostać u siebie w domu. Pojechałem do znajomego, żeby nie przeszkadzać, wiadomo. Wróciłem, zapytałem, jak było, ona, że super. Zapytałem, co dostała na urodziny i on mówi, dostałem super prezent. Dostałem na wazon. Ja mówię, co dostałaś? Dostałem na wazon. Ja mówię, czy ty dostałaś udaru, kurwa, bo... Ja nie rozumiem, w jakim języku ty do mnie mówisz tak. Co dostałaś? Dostałam bon na wazon. <laughs> Dostałaś bon na wazon? I ona... <laughs> Nie chciałem dostać bonu na lepsze przyjaciółki, kurwa. Ja ci się popsuły najwidoczniej. Może się wymienimy, ja mam talon na kurwa i balon, co na to?
Halo? A, to ty. A, a co ty robisz w Pruszkowie? A, od kiedy? Aha, no, no dobrze. A działki? Ja, jakie, jakie działki?
No nie wiem, Karol jest y, trochę zajęty. Nie, nie, nie wiem, czy może rozmawiać. Mo, może, może. Karol, Pru, Pruszków na linii.
Halo? Jakie działki? Ale ja teraz nie mam czasu na handel działkami.
Przesyła dziesięć złotych. Nieźle, że w czatach nie szmatować.
No to co z tego, że Pruszków?
Wypiłeś kawę, to odnieś ten kubek i wstaw go do zmywarki.
A jak nagrywasz TikToki, to nie mów, jakbyś była przypierdolona.
Jestem twoją matką, żeby po tobie sprzątać.
Przyjeżdżam do ciebie, a my siedzimy tylko w domu. Ja też chcę gdzieś wyjść, chcę coś przeżyć, jakąś przygodę.
dwadzieścia minut i zabieram cię na randkę. Już jestem gotowy, Kasia? Mieliśmy wyjść.
Mhm. Oj, weź.
Cały tydzień czekałam na nasz wieczór filmowy.
Okej, no to co oglądamy?
Jakieś jakieś dziwki, czy mi uwierzycie? Chcą, żebym grzebał chujem w ich odbycie. Co ja zrobię, że te k*** ciągle mnie błagają? Gdzie nie pójdę, widzę, jak swe dupsko wypinają. Hej, co zrobiłaś? W dupsko wystawiłaś.
Q and A odnośnie Królowej Przetrwania, czyli
Nie mam autyzmu, żeby to oglądać. Tu kurwa ktoś zdechł na tym materacu? Ten materac jest do wyrzucenia, kurwa. Co to kurwa jest?
Teraz będzie, że ciebie podrywam, ale no muszę zapytać, jak twoje sprawy sercowe, czy masz dziewczynę, czy jesteś wolny, czy zajęty?
Wolny jestem. A ty?
E, zajęta. <laughs> Dlaczego jesteś wolny?
Dlaczego jesteś zajęta? <laughs>
Kolego, tu nie wolno pauzy robić! Wstawaj! Ale grubo. Autobus się wypił. Kumacie to?
Ostatnio miałem taką rozmowę z pewnym kolegą i on mówi, i on mówi do mnie, ty serio jak ktoś tam, wiesz, jak kogoś tam, jak kogoś tam zabiją, kurwa, czy gdzieś jest jakaś wojna, czy ktoś jest głodny, to jest ci żal tych ludzi? A ja mówię, no w sumie trochę jest mi żal. A on mówi, a mi nie jest kurwa żal, mi to jest obojętne, kurwa. Jak tam kurwa ktoś umiera, jakieś tam dziecko umiera, czy jakiś tam pies kurwa umiera, czy, czy jakiś tam człowiek umiera, czy, czy ktoś jest głodny, no ja mam wyjebane. I tak mówię, nie no to straszne jest co mówisz, jak możesz tak mówić, nie? A mówi, no nie no wiesz, jakby, jakby coś było jakiejś osobie, którą znam, to jakby git, nie? Ale jak nie znam, kurwa, to mam w pi***, kurwa, mogą umierać. I tak szczerze, jak się nad tym zastanowisz, to coś w tym jest, nie?
I am all the time, girl, you know me. I must admit, I'm the real brother.
Musimy to wysiąść, chodź, ja się muszę uleczyć szybko. Chodź do środka.
Ja nie mogę się ruszyć, autem mnie... Kurwa!
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Też chcę leczenie, no nie mogę tu się wejść, ja nie mam nóg. No dobra.
Co się dzieje, Mati?
No ja nie mogę biegać, no mówię ci.
Czyja to jest wina? Czyja to jest wina?
No Bóg, Bóg.
moja?
No nie, nie, nie. Nie ma, jesteśmy w strefie.
Tu jest...
Nic się nie strzelamy, bo ja nie...
chłop leci, chłop leci. Ja
Chodź do strefy, kurwa.
I nie wiem, co jest bardziej żenujące, kurwa. Tak oczywisty fake, czy te kurwa dziki, kurwa Polki, kurwa, brudne karmazynki jebane w dupę pierdolone, które no ale sobie poradziła. No wcale to nie są kurwa statyści, kurwa kaskaderzy, nie?
Jakie ty masz marzenia, których już nie
Ja mam takie wrażenie, że grube kobiety mają brzydkie cipy, że śmierdzi im pacha i tak zwana bulwa. Mhm.
spełnisz?
Mhm. No to jednym z takich marzeń to jest bycie zawodnikiem dla jakiegoś profesjonalnego klubu. Dajmy na to piłka ręczna, piłka nożna. Myślę, że to było takie moje top jeden marzenie z dzieciństwa.
To piłka nożna jednak też była, bo tak wiesz, mówiliśmy o koszykówce, mówiliśmy o piłce ręcznej, ale piłki nożnej jakoś tak nie, nie, nie.
No.
Grube kobiety mają czerwone pryszcze na dupie i wokół ci. To jest najgorsze. Okej, serio?
Hej! Nie wyobrażamy sobie studniówki bez e, gazolina. I um, Superhero.
Nie wyobrażam sobie studniówki bez Amore Mio.
Amore Mio czeka już na nas Majorka.
Nie wyobrażam sobie studniówki bez bani u cygana.
Nie wyobrażamy sobie studniówki bez Skolim temperatura.
Temperatura.
Nie wyobrażam sobie studniówki bez worki w tłum.
Rzucam worki w tłum, tłum, tłum.
Ewidentnie nie wyobrażałabym sobie studniówki bez Denza Kuduro.
Nie wyobrażam sobie studniówki bez grilla u Gawrona.
Sobie nie wyobrażamy studniówki <laughs> bez sto dni do matury Mata. Pozdrawiamy.
sto dni do matury krzyczała mi ma.
Zakuduro.
Temperatura.
Abby. Boskie Buenos.
Pozdrawiamy serdecznie.
Wiecie, jaki jest problem z nimi? Że patrzysz na nie, wiesz, że z nimi jest coś nie halo, nie? Ona ma kur... <laughs> Ona ma stary, tak śmiesznie odsłonięte czoło, ma kurwa takie zakole, ma takie wysokie czoło, że jak się tutaj skupisz tylko na tym, to to wygląda kurwa jak grzybek wychodzący kurwa spod napleta, nie? Serio. Przyjrzyjcie się tutaj kurwa. <laughs> Chujogłowa to jest. Pani, po prawej jest pani chujogłowa, lewa ma taki, ja myślę, że ma taki mm, bardzo kwaśny zapach spod pachy. Co ty mówisz? Prawdę mówię, ja mam wyjebane. Jak ktoś się obrazi, to mógł nie nagrywać filmików, kurwa. Na mnie też nagrywali filmiki, nawet ich nie oglądałem. Chyba, chyba że nagrają, zapłacicie mi tysiąc złotych jak dzisiaj za Denisa e, Zamiękkiego i to wtedy też zobaczę. I powiem wam tak, i patrzysz na nie, nie? I one, kurwa, już jest z nimi coś nie halo. Mają jakiś kurwa sweter po babci, słuchają jakiejś muzyki kurwa z lat ten, one są inne, nie? I wiecie co jest najlepsze? Że, że tutaj będą zaraz ludzie powiedzą, o, jako jedyne, bo nie powiedziały tam z Kolim temperatura, czy worki w tłum, czy jakiejś innej chuj, której teraz słucha młodzież, tylko o, ale one są, ale one, one się znają, one to jednak mają gust muzyczny, nie to co, nie to co ta dzisiejsza młodzież, jestem oburzony, no. Tylko widzicie, ja nie mówię, że one, ja nie mówię, że one, ale tego typu osoby potem mają predyspozycję do tego, żeby sobie wszelakie rzeczy, kanciaste, podłużne i okrągłe, wsadzać do odbytu. No. Tak. Serio.
Już zachodzi słońce, a te kur... gorące.
Stres, V D R S. Chciałeś nas zjeść? Jebał cię pies.
Czekaj. Homme de souffrance, pourquoi ce chant tu romance?
Zajebały żule mi końcówkę od konewki. W jakim języku śpiewał, obok francuskiego to nie stało? No, tak myślałem właśnie, że to jest mój widz, kurwa. No, no. <clears throat> Który to z was? <clears throat>
Wspomniał pan o, o tym, że rozmawiał pan z córką Chrisa Kaniego.
Więc gdybyście chcieli zamieszkać ze sobą, wychowywać nawzajem mhm. swoje dzieci, mi to w ogóle nie przeszkadza.
A ślubu nie moglibyśmy wziąć?
No nie, bo ślub to jest związek kobiety i mężczyzny.
A jeżeli ja na przykład uważam, że ślub to jest związek mężczyzny i mężczyzny?
A możesz uważać sobie co chcesz, ja ci mówię, jaka jest definicja małżeństwa.
Ale to ty też możesz sobie uważać jak chcesz.
Ale moja jest wpisana do konstytucji, a twoja nie.
Jak najlepsze jest to, że kurwa dwóch pedałów ma mieć dzieci, no jakby.
Dziadzia, kurwa, weź ty się kurwa uwal na p***ę, kurwa, tam na emeryturze, a nie.
No, takie elektryzujące hity o poranku to my lubimy w sam raz, żeby wyskoczyć z łóżka i udać się galopem do pracy. Avicii Wake Me Up za nami w zimnych porankach Radia Gulasz. A za chwilkę będziemy mieli okazję jeszcze bardziej się zmrozić, bo Rajtuzy Sebastian będzie dzwonił na przypadkowe numery i wkręcał ludzi. Halo, halo Seba, łączymy się z tobą. Słuchasz zimnych poranków w Radiu Gulasz.
Halo?
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, czy ja się dodzwoniłam do zoo?
Tak, zgadza się, słucham.
Mm, świetnie, proszę pani, ja dzwonię w sprawie pumy.
Jakiej pumy?
Tej, co ma jaja z gumy. <laughs> Dała się pani nabrać, ale dziękujemy bardzo, że odebrała pani ten telefon, no bo dzwoni do pani
Marcin Najman, Natan Marcoń, Adrian Cios, Józef Bratan, Ferrari, Wiewiór, Tazi. Oj, oj, oj! Denis Załęcki, Crazy Załęcki, Pablo Tybori, Pasternak, Norman Parke, wiadomo, Muradow.
Młody przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Siema wuja.
O, luźno. Conor McGregor.
Siema, siema.
Okej. No i teraz może to się ruszy. John Jones.
No dobra, to
Wiesz.
Siwy napisał, nikt się nie przyzna, każdy słucha.
W jednostce, która była do fizycznego zwalczania terroryzmu, a tam przebiec pięć kilometrów to był wyczyn, klub kawiarniany i, i...
Co ty gadasz, serio?
No serio, no tam chłopy wymyku nie byli w stanie zrobić. Pływanie jakąś żabką oficerską, wiesz, wynurzoną, yy, ludzie awansowani yy, bez kursu za pisanie donosów yy, na siebie, wiesz, a, awanse za to i, i, i kariera za pałowanie kobiet na strajku pokojowym i, i wiesz, no, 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 wiesz, no, można się śmiać, póki nikt
Tak szczerze? Jak wtedy były te strajki i napierdali te kobiety, ci policjanci, to myślałem, czy się do szkoły policyjnej. Jakby lepszej reklamy dla policji nie było nigdy. Stary, możesz legalnie iść i wpierdolić kobiecie. Ja pierdolę, jeszcze ci za to płacą. Ho, wymarzona praca. A jak ci, a jak ci oddadzą, bo w moim, w moim przypadku istnieje duże ryzyko, że ktoś mi odda, na czynna napaść na funkcjonariusza. Zajebiście.